Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w Twierdzy Krzyżowiec edycji ostatecznej. Jak wiecie, lecimy z wyzwaniami na szlakach tych nowych.
Opuść szlak, zanim piasek się skończy.
Możecie dalej pisać jakieś pomysły na wyzwania na inne szlaki, bo my zajmujemy się szlakiem Jagnięcia, gdzie gram bez spichlerza, bez jednostek arabskich i jednostek beduińskich.
Szlak jagnięcia.
Zrobiliśmy pierwszą misję. I cóż, no to lecimy z tematem. Misja druga. Co my tu mamy? Aha, to było tak, że wieprz jest ze szczurem na dole, a biedny sułtan z panią Kahiną u góry i wszyscy mamy po 2000. To boty za wiele nie zrobią, ale raszować to chyba też nie ma sensu. Nie będziemy tu raszować, po co takie rzeczy robić straszne jak raszowanie. No dobra, no to tak.
Gra zatrzymana.
Ja sobie grzecznie zmniejszę prędkość, ale wpierw popatrzę też. Czyli tak, my mamy bardzo dużo kamienia, znaczy to żelazo to no niby się da, ale to tak mniej. No tu bardzo dużo kamienia mamy. Tu jest jeden bot. Już widzę. Już widzę ten piękny wieprz i ta piękna pani Kahina, bo to Kahina jest raczej, nie? Może mi się nie wyświetla, ale to powinno być Kahina.
Zakon porządku.
Mają praktycznie zero surowców. Już widzę, jak te boty z tymi 2000 na start się rozwiną. Ja już to widzę. No szczur to szczur, to i tak się rozwinie. No i sułtan to sułtan, to i tak się rozwinie. W teorii można ich zraszować, ale już nie mówię, nie będziemy tego robić. Dobra, postaram się nie stawiać spichlerza. Zobaczymy, czy po jednym razie gra przestanie krzyczeć, że tam postaw spichlerz, postaw spichlerz. I co? No niby tu jest dużo zielonego i tu, ale to można olać. Znaczy no możemy sobie robić chmiel, prawda? Ale no najważniejszy będzie w takim razie kamień. Nawet tu można wziąć i tutaj. No, też takie, dobra.
Gra
Chciałem powiedzieć, nie będzie raszowania, to będzie i tak mordowanie botów strzelając w nich łucznikami. Może sobie zrobimy dodatkowy challenge, że robię tylko łuczników. Ale dużo drewna tutaj nam dali na start. Raczej normalną ilość, panie Lutelu, a pan sobie obzdurał, że to dużo. Mówicie, że to było na spacji, że surowce dalej widać na składzie zapadu?
Twoja popularność spada.
To ja jestem jakiś dziwny, bo totalnie nie kojarzę, żeby tak było i dla mnie to jest dziwne, ale ja jestem dziwny, wszyscy wiemy. O, szczur już atakuje? Nie, ale to by było dobre, jakby zraszował mnie szczur. Nawet byłoby zabawne. Dobra, to zrobimy sobie takie dwie wieżyczki.
Spichlerz nie istnieje.
No, zobaczymy, ile razy będzie krzyczał pan kolega, że śpichlerz nie istnieje. Jakby to była największa zbrodnia tego świata, że śpichlerz nie istnieje.
Ech, dobra, ja wiem, że popularność spada, ale mamy chwilę czasu, bo tak uznałem, że może w poprzedniej misji za szybko, znaczy za dużo, no dobra, musiałem się rozwinąć tam, więc te wszystkie karczmy były potrzebne niby, ale no to tak wiecie, można było troszkę wolniej to robić. No to na ten moment damy 2 na 60 osób. Kupię tylko raz, bo ja wtedy też kupiłem więcej. Na razie tak zrobimy. Tu trochę tego. Nie pytajcie. Jak stary pod prysznicem. Takie coś se zrobimy dla beczki. No i co? Jesteśmy szczęśliwymi posiadaczami wszystkiego, co potrzebne do wygrywania. To mi się w ogóle nie podoba, że tamten składzik powstał. Panie, bo a jakbym trochę dalej? Nie, on i tak tam powstanie. Dobra, kij. <laughs> Robimy tutaj. <laughs> Nie podoba mi się.
Wybierz miejsce na spichlerz.
No, może teraz przestanie, bo ostatnio już po tym zbuduj śpichlerz to już nic nie chciało gadać nam. Więc może jednak nie będzie gadać.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dupa tam za mało pracowników. Znaczy, no mówię, ja tak gram sobie troszkę z nadzieją, że boty mając te 2000 to nic nie zrobią na razie. A po co ja sprzedaję kamień, jak ja bym mógł zrobić schódki? No bo co? Mamy się wspinać? Co my z asasyny? No mówię, normalnie to by się dało zraszować, no szczur już by nie żył. Może nawet i sułtan. Tylko że sułtan ma jeszcze tych gagatków. A asasynów szybkich już nie mamy. To nie wiem, czy już nie lepiej robić w tym momencie pałkarzy, tylko za 2000 to ile tam się ich zrobi. Niewiele raczej. No ale ja już widzę, jak ten wieprz się rozwija. Ja już to widzę. Mhm. Dobra. Na razie zwiększmy prędkość. Lordzie, zejdź na dół, jakby trzeba było. To się bardziej przydasz na dole. Dobra, już tam popularność nie spada, tylko pijaki łażą. I ogólnie co ja tam powiedziałem, że robimy challenge'a.
Potrzeba drewna.
Możemy spróbować zrobić challenge'a, że tylko łucznicy. Taki dodatkowy challenge sobie dodaję tutaj. Dlaczego? Nie wiem. Bo jestem dziwny i nawet tak zrobimy sobie zbrojownię. O, to już w ogóle jest dziwne. Dobra. No to robimy. Kamienie jeszcze nie przyszły. Szczerze. Tam nic. Tu bym usunął. Usuń się, no. Dobra. Troszkę przesunęliśmy. Mam nadzieję, że to tam nic nie popsuje. Tu kolegę tak trześniemy jeszcze. O, chociaż tam mogło być przejście. No ale już dobra. Jeden pies. No bo w teorii chmiel tutaj może by szczury nie zaatakowały. Nawet dwa stykną nam na ten moment. A w teorii można fosę robić. W praktyce nie wiem, czy się przyda.
Możesz spróbować.
Tu jest niebezpiecznie.
Tutaj coś takiego sobie możemy zrobić dla beki. A tu się nie da, dobra, to już nie będziemy aż tak szli, możemy iść tak. Panie sułtanek, pana, no zbrojnych masz arabskich, przepotężnych, wszyscy wiemy. Coś takiego sobie zrobimy na razie.
Jakieś polecenia?
Dobra, idźcie kopać.
W imię zwycięstwa.
W imię zwycięstwa dokładnie. No są łuki, kamień troszkę na sprzedaż, ale oczywiście tutaj by się przydały jakieś schody, cyku, cyku, miku. Ciekawe, bo ta misja raczej jest na szybko do zrobienia. Dwa pierwsze boty są do zraszowania, później jest tylko kwestia, czy zdobędziesz hajs, żeby szybko zraszować. No chyba wieprz byłby już trudniejszy dla samej idei, że już wszystko jakiś tam pałkarzy ma, nie? Pery, pe, pe. Dobra, ale gra nie krzyczy. Krzyknęła dwa razy o spichlerz i już siedzi cicho, więc może jest git. Dobra, tutaj na wszelki wielkie jeszcze dokupmy. Zróbmy sobie łuczników.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów. Czekamy na rozkazy. Prosto w wodę.
Idźcie kopać na razie. Lordzie, czemu nie możesz kopać fosy? To by było zabawne, jakby lord mógł kopać fosę. Brałbym takiego lorda.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir.
Co wy macie za myśli, to już jest wasza sprawa.
Tak? Jazda do fosy.
No tutaj no można się zabawić, prawda? Jak ktoś lubi, to czemu nie? Z kamieniołami oczywiście, znowu macie jakieś dziwne myśli.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Ja gram w twierdzę 3 i chyba też twierdzę Krzyżowiec 2. Domki trzeba wokół siedziby robić. Tak to tam działało, że im bliżej siedziby, tym więcej ludzi się mieściło w domkach. No i ewentualnie Stronghold Kingdoms też tak było.
Czekamy na nam nowych rekrutów, sir.
Nie zapomniałem o czymś, prawda?
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy.
Bez spichlerza jesteśmy, bez jednostek arabskich, beduińskich i tyle nas interesuje.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir.
O, lubię takie.
Bóg będzie ci służył. Już tam zmierzamy.
A, toż to szczury!
Mój panie.
Ustawiać się i strzelać do szczura. No to zaraz może i pan sułtan ruszy pupkę.
Wybierz miejsce na spichlerz. Jakieś polecenia? Kopać w imię zwycięstwa.
Idźcie tam. No i tyle było z tego atakowania. Tam macie zasięg, macie, dobra.
Czekamy na rozkazy.
A tu, dzień dobry, a wy skąd?
Dokąd idziemy?
Uciekać.
Już wyruszamy. Wystarczy już, to
Tak?
Dobra, tutaj włócznicy zakopią.
głębokość.
Wy na wszelki wypadek idźcie tam.
Ruszamy na tych prosto w wodę.
No to jest szczerze. O Jezus, ale brzydko. No, trudno, będzie brzydko. Będzie brzydko. To jak my tam woły zmieścimy. Tutaj porobimy woły. O tak. Coś takiego. Ja już tutaj się szykuję, wiecie, na atakowanie dalszych botów, żeby mieć dużo hajsu.
Dobra, tu trochę jeszcze tej fosy.
Zawsze gotowi.
Kopać fosę?
No tam se a, bo tu kaktusy, oni chyba nie zakopią, to zróbmy tu grubsze może.
Czekamy na rozkazy.
No to czekamy, czekamy.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak, tutaj już możemy zrobić sprzedawanie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Automatyczna sprzedaż, bo po co mi kamień? Nie przyda się do niczego. No dobra, obiecałem, że robimy challenge, to robimy challenge. Bo czemu nie? Same łuki. Ale tu brzydko pobudowałem.
Potrzeba drewna.
Nie budujcie tak jak ja. Ty. Dobra, można zwiększyć prędkość.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
To już jest tylko i wyłącznie kwestia robienia łuczników. Nie no, sułtanek to tam już myśli o śmierci.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Popularność minus 3. A, bo dostępność piwania lutelku.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
Aż tak szybciej tam.
Wiadomość od sułtana.
90.
Gdy gołąb odpoczywa, sokół wzlatuje.
Dobra, idźcie tam.
Mój łuk będzie ci służył. Czekamy na rozkazy.
Potrzebujemy więcej łuczników.
Broni, ser. Mój panie, wyruszamy.
Niech tam ci kopią. A i przypominam, sułtan to wspaniały lord, który nie ma ani jednej jednostki do kopania fosy.
Twoja potęga rośnie.
Wspaniały.
Jakieś polecenia?
Dobra, idźcie tam.
Już tam zmierzamy.
Tu se raczej już poradzimy. Wow, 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 wow. Po co tu kusznicy? Po co tu kusznicy?
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Uciekać. Po co ci kusznicy przyszli wieprzowi?
Ruszamy natychmiast.
Ja ich nie zapraszałem.
Czekamy na rozkaz. Trzeba nam broni, ser. Czekamy na rozkaz.
W sumie, lordzie, chodź. Tu się przydasz. No już zabijmy kolegę, jak już...
Wiadomość od sułtana.
<laughs> Jak ucieka.
Dzisiaj niebo nie świeciło jasno nad sułtanem.
Nie ma takiego uciekania. Czy ja tam widzę pałkarzyków? Tak. A gdzie wy biegniecie? Gdzie wy biegniecie? Gdzie wy biegniecie? No jak mi wymirkowali lorda? Dobrze, że tam drwale przyszły do pomocy. Ja tu chciałem właśnie lordem ich zatrzymać, a jak mi wymirkowali.
Czekamy na rozkaz. Broni, ser.
I zadowoleni. Tu jakieś problemy widzę życiowe. Już daleko od składu i w ogóle, ale se porobimy tam. Dobra, czekajcie, zmniejszmy prędkość.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
To ten licznik wtedy tam lepiej działa, można myśleć. Bo ja bym chciał rzeczy nieprzyjemne zrobić. A nawet kościółki to mi nic nie dadzą. No ale postawmy. W sumie mogę jeszcze więcej kamienia dać, nie? Bo ile mamy? 120. No to jeszcze by się jeden kolega raczej przydał. Jakie domki będą?
Tak?
A, wy się tam nie zmieścicie już.
Wyruszamy.
No to już można myśleć o atakowaniu. Oczywiście no w teorii można ruchome tarcze wysłać z kolegami.
Wasza łaskawość?
To nie są jednostki arabskie ani beduińskie. Wypraszam sobie takie pomówienia.
Żelazo olałem ciepłym moczem. Pyk, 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 pyk.
Potrzeba drewna.
Drewno to trzeba kupować. Tak, żeby mieć ze 20, myślę.
Wasza łaskawość?
Pyk, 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 pyk.
Ludzie bardzo ciebie cenią.
A, w sumie jakieś tam małe podatki.
Nasze zapasy złota stale rosną. Ludzie bardzo ciebie cenią.
No, niech będzie tak.
Jak możemy pomóc? Buduję sprzęt oblężniczy.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, hop.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Jeszcze kilka.
Wasza łaskawość?
Im więcej, tym lepiej dla nas.
Wasza łaskawość? Wybierz miejsce na spichlerz.
A, dobra, myślałem, że częściej będzie przypominać o tym śpichlerzu, a niech se przypomina.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Jesteśmy atakowani.
No to straszne.
Trzeba coś zbudować? Buduję sprzęt oblężniczy.
A, tutaj jesteśmy atakowani. O, mogę postawić to, to już w ogóle popularność będzie tam troszeczkę jeszcze szła.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Czyli w teorii możemy sobie no, jakieś rzeczy nieprzyjemne porobić, ale
Czekamy na rozkazy.
łuki idą. Dobra.
Łucznicy w gotowości.
21, zapraszam.
Tarcza przygotowana.
Co, szczur pierwszy, żeby nas nie wkurzał, czy na sułtanka? O, zostawmy szczurka na koniec.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Dodatkowy challenge, muszę wymijać wszystkich i szczur ma zginąć ostatni.
Czekamy na nam nowych rekrutów, sir.
Czy co robią ruchome tarcze?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No idą zabić lorda. Nie widzieliście, że ruchome tarcze mogą bić lorda?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów.
Jedna jednostka, którą mogą bić ruchome tarcze, to lord.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Takie? Co, nie wierzycie? Nie wierzycie mi? Mi nie wierzycie?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Ty. Tam zamkniemy biedne panie. Nie wyjdą.
Czekamy na nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, jest, myślę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Mamy te chmiele. No jest 16 piwa, no. Mówię, w poprzedniej misji za dużo piwa kupiłem i za dużo karczm walnąłem na początek i za bardzo tak żoło karczmy jako pierwsza rzecz.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Nie trzeba było.
Mój łuk będzie ci służył.
Dobra, idziemy sobie.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Mój panie, już tam zmierzamy.
Wy tam jeszcze możecie podejść. Albo nawet bez postawy agresywnej.
Jesteśmy atakowani.
No dobrze. Coś jeszcze chce? A w sumie wy też możecie iść.
Jakieś polecenia?
Wy się ustawcie tu na wszelki wypadek razem z lordem.
Dokąd idziemy?
No bo jaka jest sytuacja? No mówię, no wieprz nic tu ciekawego nie zrobi w tej grze, no bo on ma co? Dwie hodowle bydła. Wow. Ani kamienia, ani żelaza. W sensie, no tu pewnie ma, czy nie ma? To raczej jest jego, ale to jest za daleko już dla bota, żeby on coś tam ogarnął.
Czekamy na rozkazy.
Gdzie 100 lat czekał na ten biedny kamień.
Tarcza przygotowana.
Ten nawet sobie jeszcze nie zbudował do końca zamku, no. Nie rozumiem idei.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Łucznicy w gotowości. Kawałek drogi.
Tarcza przygotowana. Łuk będzie ci służył.
Podbijamy. W tym momencie też bardziej rzeczy przyjemne by się przydały, żeby łatwiej łucznikami było się klepać na mieczyki z lordem. I tutaj sobie postrzelamy grzecznie.
Mój panie!
Ctrl 2.
Tarcza przygotowana. Jakieś polecenia?
Dobra. No i se idziemy i se strzelamy. Ja mogę robić cały czas dodatkową armię.
Czekamy na nowych rekrutów, ser.
Dobra, ale ty szczurze masz przeżyć. Później idziemy na Kahinę może.
Potęga rośnie.
No moja potęga rośnie, ja widzę.
Czekamy na rozkaz. Strzały gotowe. Tak? Karbować strzały. Łucznicy w gotowości. Tarcza przygotowana.
Nie chciałem tak.
Mój łuk będzie ci służył.
W ogóle nie taki był plan. Dobra, stać i strzelać.
Mój panie!
No stoi i strzela. Ale ilu was tam?
Tarcza przygotowana. Jakieś polecenia?
Aż tylu nie musi tu przychodzić.
Czekamy na rozkazy. Nam broni, ser.
No proszę panów.
Czekamy na rozkazy. Odszukać cel. Ruszamy natychmiast.
Dobra już.
Wyruszamy.
Nie to w ogóle chciałem zrobić.
Już tam zmierzamy.
Ale kij z tym.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy. Tarcza przygotowana. Tak?
Idźcie tu. Proszę, nie ma tutaj ognia.
Łucznicy w gotowości.
Możecie iść zaciupać lorda.
Mój łuk będzie ci służył.
Biedny sułtanek zabity przez łuczników.
Mój panie. Jakieś polecenia?
Proszę, nie, już się nie da. Dobra, no bijemy, bijemy, bijemy. Trochę to zajmuje, prawda, ale bijemy.
Tak jak wszyscy można zasnąć snem starożytnych, tak musi też biedny sułtan.
Ile tam 20 straciłem łuczników? Chodźcie tam. Nie jest wcale biedny ten sułtan. Bogaty był.
Tarcza przygotowana.
Ryp, ryp, ryp.
Łuk będzie ci służył.
Piękne pieniądze. Piękne pieniądze, moi drodzy.
Czekamy na rozkazy.
To co, kupujemy <laughs> więcej łuków.
Broni, ser.
No niby można.
Potrzeba nam broni, ser.
Jeszcze automatyczna rekrutacja by się przydała.
Mój panie.
No a więcej tam nie wysyłam, bo nie ma sensu.
Tarcza przygotowana.
Raz, dwa, trzy.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Klik. Zwiększymy sobie prędkość.
Wasza łaskawość?
Jakieś ruchome tarcze możemy zrobić, wiecie, osobny atak.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tam są panowie? Są. No to oni by łuczników, ciekawe, czy by taką bandę łuczników zabili. Ich tam z trzech jest?
Czekamy na rozkazy. Nam broni, ser.
No jakoś to jakoś.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, ci tam dobiegają.
Tarcza przygotowana. Tak?
Raz, dwa, trzy.
Łucznicy w gotowości.
Zapraszam tu.
Jesteśmy atakowani. Wasza łaskawość?
Wiem.
Mój łuk będzie ci służył.
Wiemy. No, przesadziłem chyba.
Buduję sprzęt. Nie można sprzęt oblężniczy, panie.
Ale róbmy sobie ruchome tarcze.
Buduję sprzęt oblężniczy.
A tam jesteśmy atakowani i umieramy.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Ale by było zabawnie.
Pozycja. Jakieś polecenia?
Ale tylko tu mogą być ognie, ale nie będzie ogni, bo nic z koksownikami nie powstało.
Czymże jest życie
Tu, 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 tu. Tu, tu.
życia
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Mój łuk będzie ci służył.
Tu, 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 tu. Dobra, wszystko, co miało nas zaciupać, umarło.
Tarcza przygotowana.
To tutaj mogą być wilcze doły.
Tarcza przygotowana. Pozycja jakieś polecenia?
Bywa i tak w życiu.
Uwaga, bo idzie wielbłąd. A, tu jeszcze wilczki wyszły. No to gorsza sprawa. Ale se poradzicie. O nie, jeszcze idzie jeden przyjaciel.
Czekamy na rozkazy.
Ale raczej dostanie po dupie.
Tak? Odszukać cel.
Dostanie po dupie. Dostanie po dupie, dobra.
Tarcza przygotowana. Łucznicy w gotowości.
Proponuję wbijać do środka.
Będzie ci służył. Mój panie!
W międzyczasie proszę robić więcej łuczników.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Celować spokojnie.
Nie celować spokojnie, tylko wbiegać tam.
Łucznicy w gotowości.
Tym, ty, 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 tym, ty, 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 tym.
Twoja wola będzie ci służył.
Dziękuję.
Od Kachiny.
Jaki krzyk!
Niemożliwe.
Jaki krzyk baby!
Tarcza przygotowana. Jakieś polecenia?
Wieprza zobaczyła i się wystraszyła. Ciup, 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 tam siedzi jakiś gagatek.
Tarcza czekamy na rozkazy. Co mamy zbudować?
A siedzi.
Czekamy na rozkazy. Nowych rekrutów.
Dobra, wy możecie stąd spadać.
Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
O nie, kuszniki. A po co te kuszniki?
Mój łuk będzie ci służył.
A szczurze, obiecałem ci, zginiesz ostatni. Ty się nie bój. Ty się nic nie bój, szczurze.
Tarcza przygotowana.
Ja nie rzucam słów na wiatr.
Pozycja tarczy jest korygowana. Mój panie! Tarcza przygotowana.
Jakoś tam przebiegniemy obok ciebie.
Polecenia?
Ej!
Tarcza czekamy na rozkazy.
A wy co tam robicie?
Ruszamy natychmiast. Tarcza przygotowana.
Biegniemy, panowie.
Tak?
Raz, dwa. Ja tutaj na razie mam takie dziwne grupy porobione.
Łucznicy przygotowana będzie ci służył.
Wszyscy zapraszam do wieprza.
Czekamy na rozkazy.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki.
Nie, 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 ty się nie bój, szczurze. Nic złego ci nie zrobię.
Szczurku, tylko bez paniki.
Nic złego ci nie zrobię.
Uspokój się, proszę, uspokój.
Nie masz się czego bać, przyjacielu.
Zakon porządku.
No i ja mówię, nie jestem fanem misji, gdzie po pierwsze bot zaczyna z 2000, a po drugie dajecie go w miejscu, gdzie on ma miejsce na dwie farmy.
Czekamy na rozkazy. Broni, ser.
No wiadomo, że ten bot nic nie zrobi. Jaka tu jest trudność?
Czekamy na rozkazy. Broni, ser.
Dobra, podchodzimy już pod kuszników.
Tarcza przygotowana. Mój panie, tarcza
Jakieś dziwne grupy porobione, ale są.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Dobra,
Tak?
my już powoli się szykujemy, ale jeszcze nie wiem na co.
Łucznicy w gotowości.
Na pewno nie na zabicie szczura, no nie wolno. A tutaj będzie trochę strat poniesionych, bo kusznicy mało ruchomych tarcz ostatecznie,
Wiadomość od wieprza.
Jakiś wieprz może wpaść w kłopoty.
ale dajemy radę. No wieprz czasem wpada w kłopoty.
Jakieś polecenia?
Rośnie.
Dobra, tu się ładnie rozstawiamy i strzelamy.
Czekamy na rozkazy. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
A, bo wy murki możecie bić. A, te kuszniki już padają.
Czekamy na rozkazy. Nowych rekrutów, ser.
Troszkę będą bić te murki. Plum, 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 plum. Przypominam, w pierwszej twierdzy łucznicy nie mogą bić murków. W tej już jak najbardziej mogą. Krzyżowców w sensie.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
No można też oczywiście zrobić taran, ale mi się nie chce. <laughs> A mi się nie chce stawić łapki w górę.
Łucznicy w gotowości.
Nic nowego, nic nowego. Powiedzcie coś, czego nie wiem. Uwaga, już gdzieś jest przejście. Potężna armia pałkarzy wyruszyła. Tam straty poniesione, ale...
Tarcza przygotowana. Będzie ci tarcza przygotowana.
Panie, przygotowana.
Jakieś polecenia?
Dobra, niby wszystko.
Czekamy na rozkazy. Tak?
Panie szczurze, zawiśniasz na sznurze.
Wyruszamy. Łucznicy w gotowości. Czekamy na rozkazy.
Ser.
Musisz się szykować niestety. Bardzo mi przykro.
Wiadomość od wieprza.
Dobra.
Nie, świnka nie umrze. Nie, nie, nie.
Umrze.
Nie, nie, nie.
To całkiem spory dystans.
Łucznicy w gotowości.
Świnka już umarła. No ale tak normalnie, no to nie wiem, ile tam pałkarzy za 2000 się zrobi. Jakby się jeszcze trochę bułek sprzedało, to z 20 na pewno. To takiego szczura by się zabiło. Nie wiem, ile by się dostało od niego hajsu.
Mój łuk będzie ci służył.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki.
Można tu wejść? Nie.
Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój!
Mogłem lorda tu podesłać. Rozwalacie coś?
Mój panie. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Nie, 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 macie rozwalić murki. Jeśli wam już jak jest za dużo, to nie umiecie.
Jakieś polecenia? Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Ale to tam biją.
Czekamy na rozkazy.
Chyba że jakimś cudem.
Przygotowana, tarcza przygotowana, tarcza przygotowana, tarcza przygotowana, tarcza przygotowana.
Opuszczam stanowisko na machinie oblężniczej.
A, w sumie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Może takie coś byśmy zrobili?
Tak? Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
Dobra, czekaj ta. Zrobimy to po mojemu. Pa, pa, pa. Ile tam trzeba było w ogóle? W 30 minut. To 30 to za dużo.
Mój łuk będzie ci służył. To stanowisko jest nieosiągalne.
Nie, czemu nie?
Wieża uruchomiona.
A tam już możemy.
Jakieś polecenia?
Bo zastrzelicie mi szczura, nie macie go zastrzelać.
Ruszamy natychmiast.
Zastrzelać? Zastrzeliwać?
Wyruszamy.
Mordować. Dzień dobry, panie szczurze. <laughs> I ci ludzie, którzy są tędy wyjść.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Nie ma takiego wychodzenia. Dobra, panie szczurze, żegnamy pana.
Wiadomość od szczura.
A czas jaki się liczy?
Proszę, błagam, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
Dopiero jak pojawi się ekran zwycięstwo, rozumiem, a nie moment zabicia. Ten czas leci cały czas. Nie patrzyłem, jak to tam wygląda. Ile będzie?
Zwycięstwo.
4-4. Nie, to moment chyba zabicia, nie? Ostatniego Lordziksa. A, i to jest tak, jak mówiliście, że to są ogólnie czasy tych wszystkich misji, a nie tam, że 5 danej misji. Czas do tej pory... A, bo to chodzi teraz o cały szlak?
Czyli jakby się Przepraszam? Czyli żeby... To trzeba wszystkie misje zrobić tutaj w tym czasie, żeby jakiś super... To ile to by tam by było? Pół godziny na wszystkie 5 misji? No to w teorii się da. No to jakby się zraszowało, no to pewnie tak. No dobra, no to mamy coś takiego. Wyspa na rzece. No boty mają przynajmniej po 4000. Wow, troszkę lepiej, brawo. Tylko że no znowu to są takie drużynki, więc oho, już to widzę. Już widzę, jak ci tu, no to ci tutaj będą się ze sobą klepać. A ja mogę raczej się klepać z Kalifem i Emirem. Wątpię, żeby wąż z Ryszardem chcieli się ze mną klepać. Oni się będą z nimi klepać pewnie. No, więc można olać lewą stronę mapy i się klepać z prawą. Ale to nie dziś. Dzisiaj kolejna misja za nami na wyzwaniu bez spichlerza, bez jednostek <laughs> arabskich, bez jednostek beduińskich i tylko łucznicy ostatecznie byli. No dobrze, ruchome tarcze też były, no nie wam będzie. Taki dodatkowy challenge sobie wymyśliłem, jak zobaczyłem, co tam się będzie działo. I cóż, i cóż, i cóż, i cóż. Myślę jeszcze, o co tam chodziło z tym jednym, no ale nieważne. W każdym razie, jeśli ten materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić oraz skomentować. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się.